Znaczy, to jest tak, że co roku niby pan jest gdzieś z boku, ale rok w rok, kiedy te dziewczyny urządzają manifestację, czyli manifę, to pan prędzej czy później tak to ostro skrytykuje, że te dziewczyny pana wręcz nienawidzą.
No nie tylko dziewczyny. Nie tylko dziewczyny, bo jeszcze feministi.
Tak, panowie też tam są.
Po pierwsze, nie żadne dziewczyny, tylko feministki. Nikt jeszcze nie udowodnił, że feministka jest kobietą. Tak samo jak działacz związkowy na ogół nie jest robotnikiem, tak samo feministka nie jest kobietą, to jest działaczka. To jest zupełnie co innego.
Ale jak to nie jest kobietą? Przepraszam, nie rozumiem.
No ja w każdym razie do łóżka bym jej nie wziął na wszelki wypadek.
Aha, czyli kobiety oceniamy po tym, czy można je wziąć do łóżka.
No, tym się różni kobieta od mężczyzny.
Mnie by pan wziął do łóżka?
Co?
Mnie by pan wziął do łóżka?
No nie, pan jest feministką, także...
Warszawy to jest właśnie Plac Zbawiciela i ta płonąca tęcza, o której tutaj była mowa. Pan Janusz Korwin-Mikke bije brawo.
No, a niestety ja.
Z jakiego powodu, panie prezesie?
Panowie, nie, no, ale sytuacja jest poważna.
Bardzo trudna.
Z drugiej strony, jeżeli nie przekonują panów na przykład słowa ministra finansów, który mówi, no...
Przepraszam, ale przekłamywanie mnie przez ministra finansów.
Oficjalna argumentacja była taka, że krzyż wywiera presję światopoglądową na głosujących. Czy to jest niewystarczające tłumaczenie?
Ja jestem odporny na presję światopoglądową tego typu. Podobnie jak mnie będzie łaziła pluskwa po głowie, to też jestem odporny na jej presję światopoglądową. Dziwię się, że pan poseł nie jest odporny i byle dwa kawałki patyka leżące na ścianie na pana wywierają presję światopoglądową.
Ja mogę też być odporny, a natomiast na presję, natomiast jeżeli komukolwiek to przeszkadza, to jest miara dojrzałości naszej demokracji. Jeżeli komukolwiek to przeszkadza, to wówczas w imię tej demokracji należy uszanować. To ja podam, więc to samo tutaj.
Wie pan,
Jeżeli istnieje jedna osoba, jeżeli istnieją dwie osoby, którym to przeszkadza, musimy to uszanować. Tak samo procedowaliśmy ostatnio, złożyliśmy ustawę o uzgodnieniu płci. Ustawa prowadzona przez Annę Grodzką dotycząca bardzo wąskiej grupy, pojedynczych osób, może pojedynczych kilkuset osób, ale dojrzała demokracja to jest właśnie działanie w imię tych pojedynczych osób, którym coś trzeba ułatwić, którym coś trzeba załatwić, którym trzeba usunąć jakiś dyskomfort.
nie no,
Jeżeli komuś to przeszkadza, jednemu posłowi, wówczas tego krzyża nie powinno być.
Zawsze myślałem, że demokracja polega na tym, że robi co chce większość.
Z poszanowaniem prawa mniejszości.
Natomiast mnie przeszkadza w Sejmie pan Ryszard Bęgowski, który bezczelnie wyłudził miejsce w Sejmie, udając kobietę. I widzi pan, gdyby pan Bęgowski chciał wystartować w zawodach pływackich jako kobieta, to musiałby przejść test DNA. Pytam się, czy on przeszedł test DNA i może być kobietą?
No jeżeli pan...
Idziemy daleko w naszej dyskusji.
Nie, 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 ale ale mnie przeszkadza pan Bęgowski.
Muszę panu na chwilę przerwać. Przerwę tylko na chwilę naszą dyskusję. Pan się nie zgadza z taką opinią, bo tu nie chodzi o to, że komuś krzyż przeszkadza, tylko chodzi o to, czy są pewne zasady. Krzyż w kaplicy, w kościele, ale w miejscach takich jak miejscach użyteczności publicznej już nie.
Mnie nie przeszkadza krzyż i poza tym jeszcze raz mówię, mogą wisieć dowolne symbole. Dla mnie pan Ryszard Bęgowski przebrany za kobietę jest też symbolem czegoś dla mnie obrzydliwego, a mimo to zmuszony jestem to tolerować.
Ja powiem tak, znaczy jeżeli kogoś chcą wyborcy widzieć w tym Sejmie, to zdecydowanie widać, że bardziej wolą widzieć Annę Grodzką niż pana wobec tego.
Ale proszę pana, z tego nic nie wynika o innych posłach. Może inni posłowie nie chcą widzieć pani Pana Bęgowskiego. Nie mów, proszę nie mówić, to jest uzurpator, nie wolno go nazywać Anną Grodzką. Jeżeli wieloryb nazwie się człowiekiem, to nie pozwolę, żeby nazwać go człowiekiem.
Ale spotkaliśmy
Natomiast nie widzę, jak słusznie powiedziała pani sędzia, nie widzę, w czym pański interes osobisty był naruszony przez powieszenie tego krzyża, bo tego się sąd domagał. Ja nie widzę czegoś takiego. Jak pan to wykaże, to bardzo proszę. Może pan drgawek dostaje na widok krzyża, no. Może panu piana leci z ust, jak pan widzi krzyż. No możliwe. Takie rzeczy się zdarzały. To się nazywa opętanie fachowo w języku egzorcystów. Możliwe, to ciekawe. Przepraszam bardzo, ale sam się rozbawiłem własnym dowcipem.
Pytać jeszcze, czy dla dziecka jest lepiej, kiedy zaczyna edukację jak najwcześniej, czy jak najpóźniej?
Ale to rodzice mają decydować, każde dziecko jest inne. Dlaczego ktoś, kto mojego dziecka nie widział na oczy, ma decydować o czym, w jakim wieku idzie do szkoły? To po prostu w głowie się nie mieści, że taki problem może w ogóle powstać. Jak mówił Stefan Kisielewski, socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się trudności nieznane w żadnym innym ustroju. No, gdyby o tym decydowali rodzice, nie byłoby tego problemu. No, przepraszam, ale to jest po prostu śmieszne. Z jednej strony śmieszne, z drugiej strony tragiczne. Że ludzie się godzą, że się dyskutuje na tym, czy 6 czy 7, a nie dyskutują na tym, dlaczego w ogóle państwo ma o tym decydować. No, w normalnym kraju człowiek chodzi do takiej szkoły, do takiej szkoły, dwuletniej, trzyletniej, 4, 5, 6, 7, 8. Nie musi być państwowej edukacji. Kopernik się uczył bez Ministerstwa Edukacji Narodowej, słowo honoru. A teraz, zmieniając troszkę temat, chciałbym tak zadać takie jedno pytanie dziwne, żeby pokazać, w jakich dziwnych czasach żyjemy. Zupełnie absurdalny, no bez demokracja, więc rządzi durnota. No i powiem, czy widział pan kiedyś dziecko, które poszło do szkoły w wieku lat 7?
Oczywiście, oczywiście, ale
Kiedy? Zna pan dziecko, które poszło do szkoły w wieku lat 7?
poszło jako, że poszło same, czy...
Nie, że zostało, że 1 września poszło do szkoły w wieku lat 7. Nie. Dzieci do szkoły w wieku lat 6 i 8 miesięcy, 7, 7.
Nie, no to... Nie, no, nie, oczywiście, no ale...
To dobrze, to dlaczego do jasnej cholery nie powiedzieli, że dziecko idzie do szkoły w wieku lat 6,5? Nie możecie zrobić kompromisu.
Nie, ale...
Nie, pytam się, dlaczego nikt nie powiedział, że nie idzie do szkoły w wieku lat 6,5?
Nie, ale... Nie, no,
Dlaczego, czym jest gorsze 6,5 niż 7 czy 6?
nie, no oczywiście, no ale to znowu,
Dlatego ja zapytałam, czy jak najwcześniej byłoby dobrze, tak?
oczywiście każdy pedagog powie, że jest to granica umowna i oczywiście, że
Co mnie... Ale to mnie zastanawia, że nikt takiego...
są dzieci ze stycznia i są dzieci z grudnia, prawda?
No, więc dlaczego nikt takiej propozycji nie wysunął kompromisowej?
Jest to,
To jest ciekawe, bo żyjemy w ogłupieniu. W tej całej dyskusji chodzi tylko o jedno.
Ale nie.
Chwileczkę, ja powiem, po co chodzi w dyskusji?
no dobrze, no.
O to chodzi, żeby był temat zastępczy, żeby się ludzie kłócili z PO czy PiS, PO czy PiS i żeby społeczeństwo się podzieliło w ten sposób. To jest tylko temat zastępczy, żeby odwrócić uwagę od bankructwa państwa, bankructwa funduszu emerytalnego i tak dalej.
Ale tylko czy ustalamy, że rodzic jest właścicielem dziecka?
Siemiona czy jakieś tam. Na pewno lepszy jest rodzic, ale na pewno lepszy jest rodzic niż jakiś minister, którego dziecka na oczy nie widział. Jeżeli ktoś mi powie, że pan minister bardziej kocha moje dziecko niż ja, to ja oświadczam, że ten, kto kocha moje dziecko bardziej niż ja, nazywa się pedofil i ja nie pozwolę, żeby pedofile decydowali o moich dzieciach.
No dobrze, ale wracam, gdyby tak. Ja uważam, że Co chcieliby, nie wiem, no, o to. No.
No to jednak jest dziecko, tak?
Mamy.
Paliwo. Jarosław Kaczyński dzisiaj powiedział to, co powiedział. Mogę zacytować jeszcze. To jest święto ważne i aktualne. Jest ważne, bo nie było nowoczesnej historii Polski wydarzenia ważniejszego niż odzyskanie niepodległości. Jest to także zdaniem lidera PiS święto aktualne, bo tu cytat: sprawa polskiej niepodległości i suwerenności jest ciągle aktualna. Są siły, które polską niepodległość podważają. I teraz łatwo się domyślić, co się będzie działo. To znaczy, później będzie cała analiza, że być może to jest uderzenie w rząd, a Jarosław Kaczyński powie nie, on tego nie użył tutaj personalnie i będzie kolejny magieł.
Ja bardzo przepraszam, ale to Jarosław Kaczyński negocjował traktat lizboński, to Lech Kaczyński podpisał ten traktat, to w ich wyniku Polska utraciła niepodległość w dniu 1 grudnia 2009 roku, to Jarosław Kaczyński już później domagał się w Davos utworzenia silnej armii europejskiej, co odebrałoby również de facto nam autonomię. W tej chwili jeszcze de facto to my tę niepodległość tak jeszcze mamy. De jure już nie jesteśmy niepodległym państwem, ale de facto ją mamy, bo my mamy armię, a Unia nie ma armii. Gdyby Jarosław Kaczyński doprowadził do utworzenia silnej armii europejskiej, to byśmy stracili de facto niepodległość. I ten człowiek śmie jeszcze mówić o tym, że on dba o suwerenność i niepodległość Polski. To jest bezczelność kompletna.
No i teraz ktoś według niego zabiera, jacyś oni, no jak u Witkacego trochę.
Nie, no to Kaczyński jest winien utraty suwerenności, a nie kto inny. Oczywiście to jest ta różnica, że ta Platforma Obywatelska uczciwie mówiła, że chce zlikwidować suwerenność Polski, a Jarosław Kaczyński kłamał, że chce bronić tej suwerenności. Więc ja wolę już uczciwego człowieka niż oszusta.
Decyzje. Więc krótko mówiąc, żeby istniał wolny rynek, to muszą być bardzo surowe regulacje, żeby politycy nie wykorzystywali swoich wpływów dla działalności w biznesie. Więc rozumiem, że tu się pan zgadza z Komisją Europejską i ze związkami zawodowymi, które też to postulują.
Otóż jedynym wyjściem, żeby nie było styku polityki z biznesem, jest wyrzucenie z rządu gospodarki.
Mhm.
Ma być wolny rynek i rząd nie ma mieć nic wspólnego z gospodarką.
Ale właśnie.
Tylko że
Niech pan do jasnej cholery nie przerywa.
Niech pan nie podnosi głosu.
Otóż powiedziałem, pan
Spokojnie.
spokojnie, każdy powie to, co ma do powiedzenia.
wybaczy, ale pan już po raz czwarty powtarza. Jeszcze raz mówię, jeszcze raz mówię, tylko dlatego może być korupcja, że rząd ma się prawo wtrącać do gospodarki.
Ja będę się starał jedno pytanie jeszcze zadać.
Gdyby nie mógł, to by tego nie było.
Pan mówi.
Czyli krótko...
Produkować o 200 tysięcy taniej.
A pan wie, jakie są największe firmy w Polsce i najbardziej wydajne? Największe z udziałem Skarbu Państwa.
Wzięli.
Ja panu powiem, że wszystkie odkrycia naukowe, łącznie z internetem, najważniejsze, które posunęły nas technologicznie do przodu, zostały stworzone przez państwowe programy badań za pieniądze podatników.
Nie trzeba. Zrobili urzędnicy państwowi. A co pan wygaduje?
Pentagonu, proszę pana.
Radio wymyśliło państwo, samochód wymyśliło państwo, telewizor wymyśliło państwo.
Proszę pana,
No niech pan nie wygaduje głupot, no.
w dzisiejszych czasach sektor prywatny walczy tylko o doraźny, natychmiastowy zysk, a wszelkie Długoplanowe badania, edukacja to jest zbyt skomplikowana rzecz, żeby zostawić ją prywaciarzowi, który już musi szarpnąć kasę i w ogóle nie myśli o przyszłości.
Niech pan nie wygaduje. Za chwilę pan powie, że koncerny farmaceutyczne nie robią żadnych nowych lekarstw, tylko robi to państwo, tak?
Proszę pana, robią 90% niesłusznych zysków, bo nie zgadzają się na leki generyczne. Proszę pana, koncerny farmaceutyczne to jest najgorszy przykład.
Jak to się nie zgadzają? Zaraz, jak to się nie zgadza?
Leki, które mogłyby kosztować 10 razy mniej, kosztują 10 razy więcej.
Jak to się nie zgadza? Chwileczkę, momencik,
Bo są prywatne, proszę pana, dlatego są za drogie leki.
momencik, chwileczkę, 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 momencik. Czyli jak to one się nie zgadzają na leki generyczne?
No jak to, one rządzą, to pan jeszcze się nie dowiedział, że to koncerny rządzą, a Tusk to jest pajac i figurant, którym kierują koncerny i wielkie...
Jak to, proszę pana? Kto robi? Kto? Chwileczkę. To kto powoduje, że nie ma leków generycznych? Państwo. Państwo nie dopuszcza leków generycznych.
Proszę pana, jak będzie za...
Państwo nie dopuszcza leków generycznych. A nie, nie, państwo nie dopuszcza.
Ale państwo to my, proszę pana. I my tu przyszliśmy się o to państwo upomnieć, bo ono jest nasze.
Nie, bo gdyby nie było, nie kurde, panie Ikonowicz, gdyby nie było,
I Tusk ma się słuchać nas, a nie koncerny. Opodatkujemy sieci supermarketów, banki i będziemy żyli godnie i dobrze z naszej pracy, bo Polacy potrafią pracować, co udowadniają na Zachodzie.
gdyby nie było Ministerstwa Zdrowia, to leki generyczne by były na rynku. Bo nikt by nie mógł zabronić ich sprzedaży. Tylko państwo może zabronić sprzedaży leków generycznych.
Wie pan, panie Januszu, my jesteśmy otoczeni...
Tak czy nie? Tak czy nie? Tak czy nie? Tylko państwo może zabronić sprzedaży leków generycznych.
Proszę pana, ale nie ma...
Proszę państwa, no proszę mnie dobrze zrozumieć. Leki generyczne tylko dlatego na rynku nie istnieją, że państwo zakazało ich sprzedaży. Tylko państwo mogło tego zakazać. Nie koncerny.
Jaka jest rola państwa, panie prezesie?
Koncerny by nie mogły nic powiedzieć, gdyby rola państwa jest, żeby być na usługach kapitału. I przez to, że państwo ma, państwo jest dlatego na usługach kapitału, że istnieje, bo gdyby państwo się nie zajmowało służbą zdrowia, nie zajmowało oświatą, to by nie było w służbie kapitału, bo by się tym nie zajmowało. Rozumiesz pan? Elementarne rzeczy pan rozumie czy nie?
Ja rozumiem, że...
Będzie wysłał dobrych pracowników, to go z rynku zmiotą, bo jego firma zbankrutuje w konkurencji z innymi. To jest elementarz zupełny. A poza tym powtarzam jeszcze raz. Naszym wrogiem jest właśnie to państwo, które pan chce zwiększyć. Bo to państwo powoduje, że robotnicy są wyzyskiwani. To państwo powoduje, bo układa kodeks pracy, który to umożliwia. Oczywiście, gdyby nie było tych obrzydliwych umów, proszę pana, kodeksowych, tylko były wszystkie, jak pan nazywa, śmieciowe, to wtedy byłaby wolna konkurencja między tymi i ludzie musieliby konkurować pracodawców. Ponieważ niestety istnieje ogromna większość umów, to są te umowy bandyckie, czyli według kodeksu pracy, to w wyniku tego, proszę pana, robi się korrida z tymi śmieciowymi. Ja chcę widzieć tutaj pracodawców, którzy stoją i domagają się maksymalnej płacy 1200. Jest to tak samo sensowne, jak domaganie się minimalnej płacy 1800. Jest to dokładnie taki sam absurd. Proszę pana, czy widział pan na przykład Inżyniera, który zarabiał mniej niż, załóżmy, 1800? Widział pan? Nie. A czy istnieje płaca minimalna dla inżyniera? Nie istnieje coś takiego. A mimo to żaden pracodawca nie da inżynierowi mniej niż 1800. Mimo że nie ma, prawda?
Proszę pana, bez regulacji.
Bo rynek to reguluje, a nie państwo.
Dobrze, teraz ja, dobrze?
Powtarzam jeszcze raz.
Proszę pana, bez tych
To są
Jak państwo
regulacji.
ostatnie minuty już, panowie.
wprowadza, teraz ja mówię, dobrze?
Mhm.
Państwo wprowadza płacę minimalną, to wyrzuca z rynku na bezrobocie wszystkich ludzi, których praca jest warta mniej niż płaca minimalna. Jest to egoizm tych ludzi.
Ale to nieprawda.